Witam ponownie wszystkich mieszkańców Krośniewic. Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym kolejny raz będę odkłamywał po prostu wszelkiego rodzaju kłamstwa pani burmistrz Katarzyny Erdman. Tutaj się w dniu dzisiejszym odniosę się do tego, jak w ostatnich dniach, bodajże 3 dni temu, kolejny raz pracownicy Urzędu Miasta, no myślę, że zdecydowanie na polecenie pani Katarzyny Erdman, roznosili na terenie wspólnoty Błonie A1 A2 tego typu informacje i rozklejali je na klatkach. Oczywiście nie ma na to zgody, bez żadnej zgody. Proszę Państwa, to jest bulwersujące, to pokazuje, jak ta kobieta generalnie nie liczy się z żadnym prawem do własności, do prywatności mieszkańców, do tego, żeby do ich zdania, do ich woli. To po prostu jest absolutna arogancja bezprecedensowa. To jest kolejny raz, to był drugi raz wejście na teren prywatny bez zgody właścicieli, a w dniu wczorajszym było trzecie wejście, tym razem samej pani burmistrz. Drodzy Państwo, w godzinach pracy urzędu to była 13:40 gdzieś około. Ja to dzisiaj sprawdzę dokładnie, czy pani burmistrz miała wczoraj wpisany urlop, więc będzie sprawa wyjaśniona, że sprawa, wszelkie zawiłości, czy pani burmistrz robi sobie kampanię wyborczą w godzinach pracy urzędu, w których to powinna zajmować się sprawami miasta, za co jej płacimy, zgodnie z jej po prostu ustawowymi obowiązkami. I teraz tak, odniosę się do treści samego pisma. Proszę Państwa, tutaj pisze pani burmistrz, że stanowczo zaprzecza takim informacjom, że są one nieprawdziwe i stanowią element kłamliwej retoryki kampanijnej. Jako burmistrz Krośniewic zapewniam Państwa, że nie popieram takiej inwestycji. Nie będzie spalarni na Błoniu. Proszę Państwa, nie wiem, czy nie będzie spalarni na Błoniu. <clears throat> Fakty są takie, że w pobliżu Błonia generalnie są tereny przemysłowe, które to pani burmistrz zmieniła według swojej woli na właśnie takie tereny, na zagospodarowanie terenu pod kątem przemysłowym. Nikogo od nas tutaj z osiedla nie pytając, nie konsultując tego z zarządem osiedli, osiedla numer 5, ani z zarządami wspólnot, no kompletnie z nikim, tak? Czyli tylko i wyłącznie personalna jej decyzja. Druga sprawa. To osiedle tutaj jest bardzo korzystne dlatego, żeby zlokalizować po prostu tutaj tego typu inwestycje, jak tutaj jest pisane o spalarni odpadów, a mowa wcześniej była o instalacji do termicznego przetwarzania odpadów komunalnych. Jest to korzystne miejsce na inwestycje ze względu na chociażby już plan zagospodarowania przestrzennego. To jest pierwsza rzecz, bardzo istotna.
To jest bardzo trudno cofnąć tego typu plan, ale jest to możliwe. I to jest jeden z aspektów, a drugi aspekt jest taki, że z tego typu instalacji, proszę Państwa, wytwarza się duża ilość energii cieplnej. I tą energię cieplną w najlepszy sposób można spożytkować poprzez po prostu dostarczenie jej do sieci ciepłowniczej. A jak wszyscy wiemy, mamy tutaj kotłownię zbiorczą, jest rurociąg. W tej chwili to jest już zaprzestane użytkowanie, bo wszystkie bloki na osiedlu Błonie mają podłączony gaz. Ale proszę Państwa, to mi generalnie, jak ktoś umie łączyć kropki i po prostu analizować to, co się działo w urzędzie, i tak jak ja tutaj zrobić taką analizę, no to sobie wyciągnie wnioski sam. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że pani burmistrz pisze, że nie popiera takiej inwestycji. Proszę Państwa, byłem na komisji, która się zajmowała opiniowaniem projektu uchwały dotyczącego zmiany planu zagospodarowania przestrzennego w pobliżu składowiska na Frankach. Nie wiem, kto był dokładnie inicjatorem. Przypuszczam, że ta uchwała była procedowana, głosowana ze względu na to, że tam jakiś prywatny przedsiębiorca kupił 8 hektarów, z tego co mi się udało ustalić, i po prostu starał się o takie pozwolenie na przetwarzanie odpadów. No ale no, rada to odpaliła, bo ten pan, z tego co wiem, od radnych, po prostu z naszej rady, no nie umiał się wytłumaczyć, jakie odpady chce przetwarzać, w jaki sposób, więc no z czym do ludzi, tak? No jak się prezes nie umie wytłumaczyć, co chce tutaj robić, no to śmierdzi z kilometra, jednym słowem. I teraz, proszę Państwa, nagle do tego tematu podpiął się ZUK. Podpiął się ZUK, który wiadomo jest no po połowie, no właściwie nie, mniejszą część udziałów ma Urząd Miasta Krośniewice, no, którego burmistrzem jest pani Katarzyna Erdman. I proszę Państwa, ZUK się podpina pod ten temat zmiany tego planu zagospodarowania, no twierdząc, że chce budować instalację do termicznego przetwarzania odpadów i tam były też takie fantastyczne, chyba bym powiedział nawet, one technologicznie są do zrealizowania oczywiście, ale no nie przy budżecie, myślę tutaj Urzędu Miasta, ZUK-u i archidiecezji. Tu był plan, takie były zapowiedzi o tym, że spalarnia ma być ta instalacja do termicznego przekształcania odpadów oraz no, prezes Zalas, prezes ZUK-u chciał, wiceprezes właściwie, tankować pociągi wodorem na tej linii kolejowej. No, kompletny odlot, powiem tak, kompletny odlot. Jest to technologicznie na pewno możliwe, ale no nie wydaje mi się, żeby to było do przyjęcia w Krośniewicach i po prostu, żeby kogoś było stać na taką inwestycję. I teraz tak, proszę Państwa, to jest no, wierutna bzdura, bo no, pani burmistrz, jak wiadomo, jest Sprawuje nadzór właścicielski też po prostu nad ZUK-iem. Jest taka uchwała procedowana. No ktoś to pisał w urzędzie i pani burmistrz teraz pisze nam tu, podpisuje się na tym, drodzy państwo, że nie popiera takiej inwestycji. Proszę państwa, to mi się już przestaje chcieć komentować kłamstwa tej pani. To są po prostu ordynarne kłamstwa, bezczelne. Gdzieś można to sobie sprawdzić, drodzy państwo, gdzieś około wrzesień, październik zeszłego roku 2023 są posiedzenia rady. Jak ktoś troszeczkę się pofatyguje i czasu poświęci, to zdecydowanie może sobie to sprawdzić. No tylko tutaj to jest wykorzystywane to, drodzy Państwo, że mało ludzi interesuje się tym, co urząd robi, a co jest, okazuje się, no, bardzo niedobre dla nas, bo jeżeli my się nie interesujemy urzędem, to urząd się zainteresuje nami bez naszej wiedzy. Powiem tak, Rady Miasta oglądam od przeszło 2 lat i tam chyba najwyższa oglądalność była tam 1060 osób. Proszę Państwa, to była szczytowa oglądalność. Zwykle jest 300, 400, 700, tak gdzieś około. No zdecydowanie to jest za mało, żeby po prostu patrzeć na ręce włodarzy i żeby po prostu blokować ich poronione pomysły, bo tak, jaka to jest hipokryzja, drodzy Państwo. Jesteśmy tu na terenie Krośniewic był przeprowadzany projekt Czyste Powietrze, tak? Nam no, takim pewnie miękkim przymusem generalnie trochę pod groźbą płacenia kar za posiadanie pieców kopciuchów, no, dotowano gaz i instalacje do zasilania CO gazem. No tutaj nam się robi czyste powietrze, a po prostu no, jest tutaj, są możliwości i są działania pewne prowadzone w kierunku tego, żeby no, wybudować tą instalację do termicznego przetwarzania odpadów. I tu już nikogo czyste powietrze nie interesuje. Proszę Państwa, wiadomo, że kilogram węgla spalony w piecu, a kilogram śmieci spalony w takiej instalacji, rzeczywiście mniej taka instalacja no, proporcjonalnie emituje szkodliwych związków niż taki zwykły bezprzelotowy, znaczy bezfiltrowy no, piec. Ale proszę Państwa, tu jest ważna skala. Tu jest ważna skala, ile tego paliwa po prostu będzie wchodziło do takiej instalacji dziennie. I to proszę zwrócić uwagę, to będzie chodziło non-stop. 365 dni w roku i 24 godziny na dobę. Bo tego nie można gasić generalnie. Także tak wygląda hipokryzja i kolejne kłamstwa pani burmistrz. No fakty są niezaprzeczalne, proszę Państwa. Ja tego nie mówię, nie wysysam sobie tego z palca, tylko to jest wszystko w oparciu o ustalenia z posiedzeń Rady Miasta. Także, proszę Państwa, tu jest czerwona kartka. Ja bym się pokusił o stwierdzenie pani burmistrz. No, czerwona kartka, ale dla pani. Dziękuję. Pozdrawiam.